Cześć, witajcie na moim kanale. Dzisiaj nagrywam kolejny odcinek z Minecrafta. No to co? Lecimy. W tamtym odcinku byłem w Netherze i no jak zawsze umieram. W tym Netherze dzisiaj chciałbym zrobić drugą próbę tego. Tym razem bardziej przygotowany. Wezmę sobie, zrobię miecz jeszcze. Bym chciał zdobyć też kwarcu trochę, bo chciałbym ozdobić jeszcze domek bardziej, bo tak trochę no mało czegokolwiek jest w tym domku. Jest taki stół, ten, a tutaj pusto, pusta podłoga. Więc jakiś wzorek czy coś na podłodze by było fajne. Tak, okej. Teraz drugie podejście, które musi się udać. W tamtym podej- w tamtym, w tamtym razie y, wpadłem do dziury z lawą i umarłem. Tutaj może będzie niżej jakiś, jakiś złoże tego kwarcu. Tu na dole. Bo zaraz znowu wpadnę do lawy. Nic, niby nic. Wiesz, jak z tym chodzi. O, cześć panie kolego. Chodź tu. No chodź, głupia świnia. O, tutaj, tu jest kwarc. Zalepię to, żeby nikt tu nie wszedł. Jak tu wejdzie i mnie popchnie do lawy, to już drugie zginięcie w Netherze. A już trochę żelaza straciłem na robieniu kolejny raz zbroi i wszystkiego. Nie, spadło mi. O, tu coś jest. Jakieś przejście. Mogę? A. Za wysoko jest.
Tutaj coś jest? Nie. To jest po prostu jakieś wydrążone czy coś. Dobra, idę powoli. Hop, hop. Grzyb. Może ten grzyb urośnie u mnie w... na świecie. Mogę tak położyć? Mogę, bo chyba normalnie mi trafi. Nie mogę, muszę mieć taki, ten, ten taki specjalny. Na tym może mogę? Nie. Lepiej ja stąd wyjdę, wezmę tego grzybola. No, nic nie. O, mogę tutaj. Może uda się go posadzić, może uda się go wyrosnąć. Chyba wyrasta też w tym, w normalnym świecie. Nie wiem, tu mam kokosy? Nie, okej. Okay. Tyle. A, jego się nie da wyrosnąć chyba. Aha, szkoda. A ten? Tego też nie da. Już myślałem, że się tak. Dobra. Yy, jak zrobić ten blok? Blok się robi z tego, a tak całkiem nie, nie robi się, ok. Czyli mam tylko dwa bloki kwarcu. Mega dużo. Naprawdę super dużo kwarcu i wszystkiego. Um, na bruk trochę i pójdę do tamtej drugiej wioski, bo znalazłem... Czy mi strzela? Znalazłem wio drugą wioskę, która była dosłownie za tą górą. Na tej górze było widać tą wioskę już. O, tutaj jest. Może coś tu nowego się pojawiło, czy coś, jakieś wieśniaki. A jak nie, to pójdziemy dalej. Ja ostatnio jak tu byłem, to wyplądrowałem tu wszystko jak leci. O, dzwona nie wziąłem. Grzyb, dzwona nie wziąć. Cześć, na dwa. O, golem. Dobra, pójdę w tamtą stronę, może tam coś znajdę. A jak nie, a. Jak nie w tą stronę, to pójdę w tamtą. Albo środkiem pójdę, nie wiem. Myślę, że na górze tego nie będzie. Bardziej będzie na takim terenie płaskim. Tej sawannie.
Nie ma tu nic. O, nie mam tego. Tam jest kolejna pustynia? Tak. Kolejna pustynia. Hop, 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 hop. Zrobię sobie taką trasę trochę, żeby pamiętać, gdzie, gdzie byłem, a gdzie nie. Ścieżkę. O, piramida! Obym nie umarł w tej piramidzie, jak... O, jak, jak w tym, jak w Netherze, że znowu gdzieś padnę. Gdzieś dziury, a tam jest kolejna wioska! Czyli mam już trzy wioski obok siebie prawie, bo ja tu skręciłem. Na tą stronę było ten. Była ta pustynna wioska. Dobra, trzeba z tej strony? Tak, nie. Coś fajnego znajdę może? Tu. O, siodło mam. Proch. Dobra. Oko pająka, zbroja na konia. Złote jabłko, złoto, kości. Okej. I oby coś tam fajnego było. O, diamenty i złoty. Złota zbroja dla konia i żelazo. Trzy. Ten, yy, T N T. Jak tu jest wyjście? A, tak. Teraz pójdę do tamtej drugiej wioski. Gdzie to było wyjście? A tu jest wyjście, dobra. Hop. Hop, hop, hop. I no, no, w postaci, okej. Ciekawe, co tutaj będzie. Może sobie kowal jakiś, coś, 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 nie? Ale biedna wioska. Tu nic nie ma nawet. Żadnej, chyba żadnego domu z tym. Skrzynką nawet nie będzie. Nie, nie, tutaj będzie. O, jeszcze, o, jeszcze tam są. Chlebek.
E, tutaj nie, nic. Tu jest jeszcze... O, tu jest domek z skrzynką. A nie, jednak nie jest domek z skrzynką, jest z piecem. Do widzenia. Tutaj nie ma. Tutaj nie ma. Nie ma. Tutaj się... O! Stół alchemiczny. Czy nie ma? O, wejdź. Tutaj coś jeszcze. Tutaj na górze? Tam jest chyba ten... Ten plaster liniarz. A nie, jednak tu jest kolejny. O, kościół! Dzięki. Mm, tutaj? Nic. Może będzie jeszcze jakaś wioska tutaj? Kolejna może? A to jest biom ten. Ten piekarnia. A tu jest jeszcze skrzynka z chlebem, książką i ocean. To jest ta. O, tam jest ten. Studnia. Studnia życia. Może coś obok studni życzeń będzie. To jest ten akacjowy. Pustynia. Nie. A, pustynia. Mm, mm, mm. Jeszcze? Czy już nic raczej nie będzie? Nie, raczej chyba nic nie będzie. Dobra, będę już wracał do domu. Tylko nie zgubił. Żebym się nie zgubił, tylko potem miałem trochę itemów. Trochę dużo itemów. Miałem diamenty i diamentowy kilof. Bym tego nie stracił wszystkiego. Ja bym też... Ej, może swoje konia jakiegoś właśnie. Ej, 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 to nie jest pomysł. Ty na przykład, chodź. Ej. Kolego. No. Stój! Stój! Jest, dobra. Czy jesteś szybki? No, przejdź przez bramkę, koleś. Okej. No, git jesteś, dobra. Ten dzwonek jeszcze. Tak długo ten dzwon. Do widzenia.
Tutaj byłem przez wodę i tam też przez wodę. Tutaj. Tak. O, i to będzie tutaj już. Tak. To jest tutaj. Chyba. Tak, to jest tutaj. Jeszcze do tej drugiej wioski. To tam? A, tak, to tam. O, dawaj. O, beczka. A w beczce coś było? Ja sprawdzałem beczki wszystkie? Tak. Dawaj, koń. Co to ma być za zmęczenie konia? Okej. Jakieś zagrody dla ciebie. Będziesz mieszkał z świniami i krowami. Do widzenia. Będziesz... Dam ci jeszcze ja... Ja, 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 jabłko nie zjesz, nie? Nie lubi, no okej. Dostałem obrażenia. No bo w sumie bym zrobił już oddzielny dla konia. Hop. Hop, hop. Okej. Zrobię mu to w tym miejscu. No, bramki w sumie nie będzie potrzebował, bo przeskakuje przez płotki. Okej, takie coś. Będzie git. Przeniosę go. O, no chodź. O, o, okej. Dobra, ty będziesz się tu chodził. A jak ja będę wychodził? Jeszcze wezmę jeden. Nie tu. Tutaj. Okej. No, wynocha stąd się mecz. Odłożę itemy wszystkie. O. Tu już nie ma miejsca. Tu też za bardzo miejsca nie ma. No, dobra. Dobra, to na tyle z tego odcinka. Widzimy się w następnym. Cześć.